To wstyd i hańba, tak mówią oburzeni mieszkańcy Orli o tym, co wydarzyło się zeszłej nocy. Nieznani sprawcy namalowali czerwonym sprayem antysemickie hasła i nazistowskie symbole na murach XVIII-wiecznej synagogi. Gmina zamalowuje napisy, a mieszkańcy Orli nie dopuszczają do siebie myśli, że mógł to zrobić ktoś miejscowy. Policja szuka wandali. Relacja Moniki Andrulewicz.
W Orli cisza i spokój, ale tylko z pozoru. Tematem numer jeden w tej małej gminie jest zdewastowana synagoga. Mieszkańcy są poruszeni, ale przede wszystkim zbulwersowani, bo coś takiego stało się tu po raz pierwszy.
Tego nigdy nie było. Zawsze było wszystko czysto, w porządku było, nic, żadnych malowidł nie było.
To zdjęcia od naszego widza. Malowidła, a dokładnie nazistowskie symbole i antysemickie hasła na murach synagogi i stojącym obok budynku starej mleczarni z pewnością powstały w nocy. I choć synagoga znajduje się w samym centrum wsi, nikt tego wieczoru nic podejrzanego nie zauważył. I dopiero rankiem pierwszym przechodniom ukazał się ten widok. Mieszkańcy natychmiast powiadomili wójta, a ten policję.
Ja nie mam pojęcia, to ktoś musi być albo szalony, albo pomylony.
Wstyd i hańba nawet. Bo po co? To niepotrzebne w ogóle.
To świństwo.
Dziś na polecenie wójta napisy i symbole zostały zamalowane. Policja szuka wandali.
Policjanci dokonali szczegółowych oględzin miejsca zdarzenia, pobrali próbki farb. W chwili obecnej trwają czynności zmierzające do ustalenia sprawców tego przestępstwa.
Policja nie wyklucza żadnych motywów w tej sprawie. Mieszkańcy są jednak przekonani, że nie mógł tego zrobić nikt z Orli. Tego samego zdania jest wójt. Wierzy, że sprawcy się znajdą i zostaną odpowiednio ukarani.
Ja osobiście i mieszkańcy chcielibyśmy, ażeby, jeżeli się uda ustalić sprawcę, ażeby ta osoba po prostu zapłaciła za naprawę, za te zniszczenia, które są.
A to może być koszt nawet kilku tysięcy złotych, bo żeby napisy kompletnie usunąć, trzeba zdrapać starą warstwę tynku i położyć nowy. Poza tym osobom, które zdewastowały ściany synagogi, za propagowanie faszyzmu grozi kara do 2 lat więzienia. Monika Andrulewicz, Obiektyw.